Siema, z tej strony Erycson, zagramy sobie dzisiaj w Battlefield Heroes na mapie Buccaneer Bay i gram moim komandosem, którego nie było ostatnio, bo grałem Soldierem i Gunnerem. No i co? Oczywiście mam zamiar wygrać. No standardowo zaczniemy od przelotu helikopterem. A ktoś tam jest. Stoi chyba na czeka. No, to sobie tyle polatałem. To nie kto mnie ustrzelił. Aha. Soldier mnie ustrzelił. Dobra. Nie musiałem mieć kogoś na plecy. Polaków oczywiście pozdrawiamy. Nie bądźmy chamscy, ostatecznie nasi rodacy. Tylko zbłądzili. <laughs> No, a serwer ponoć No Dragon Fire. A tu proszę. A nie, co to było? Czy to był jakiś wrogi soldier? Bo aż nie wiem. Na razie wygrywamy, ale może być to dość niestabilne, bo różnica wyniku nie jest jakaś horrendalna. I'm so blind. No i użył heala i tyle mnie było. A oczywiście standardowo, kiedy nie można wygrać, to należy przejąć bazę przeciwnika. Bardzo denerwująca i dość częsta strategia royalów. A potem przylatują samolotami i naszymi czołgami i wyrównują sobie przemiodnie wyniki starcia. I jedzie sobie taki czołguś. No i od tego jestem ja, żeby tą niesprawiedliwość wyrównać. Tutaj helikopter nada się idealnie. To pozbędę się czołgu, no i przejmę flagę. O, wysiądę w razie czego.
Trapa ukryję, gdyby jakiś Royal miał bardzo kreatywne pomysły. No i flaga jest z powrotem nasza. A czołg, który... Oho, proszę, już jadą z powrotem. Pracować. A czołg, który nie robi jednak kampy. Przynajmniej no mało brakło. Ale i dzisiejsza promocja swoje robi. No i tyle go było. I z powrotem zabieram flagę, która należy się nam. A ten co? No nie, ja go zdjąłem, chociaż mogłaby być asysta. No i tu już się przeciwnicy zainteresowali, ale nie szkodzi. Nie wiem, po co marnować klucze, mogę przecież zespawnować sobie drugi helikopter. O, i niespodzianka w postaci wesołego Royala. Pomysł nie był dość mądry. Leży przeciwnik martwy. Tutaj się schowam szybciutko, żeby mnie nikt nie strzelał. No i niestety strzelił mnie snajper. Helikopter przeżył. MK1. Dość nie lubię tej snajperki, chociaż jestem jej zupełnym przeciwieństwem, czyli low damage, fast shooting, która też uchodzi za nobską, to szczerze nienawidzę tej snajperki. I zemszczę się na tym kolesiu, jak tylko będę mógł to zrobić. Jak tam ze statystykami? Proszę, nawet mam pierwszą pozycję. Wesoły ostrzał z granatników. Żeby ten snajper tutaj gdzieś nie przebywał w pobliżu. To ja tam widzę jakaś główka zabłąkana.
Już rzuca tymi granatami jak normalny. Jakby nic innego w tym ekwipunku nie miał. Dostanę wsparcie. Tak, mamy już wszystkie punkty zdrowia. Ho, ho. Przewyborny kill, ale niestety tutaj przeciwnik dał sobie znać. Dzisiaj snajpersko. Tak poszedł w odstawkę. No i koniec rundy. Wszyscy wesoło się przewrócili, a wygrana jest po naszej stronie. No i co, to wszystko na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i zachęcajcie mnie do dalszej pracy. Dzisiaj, znaczy właściwie jutro, pojawi się pierwszy odcinek serii Dead Space 2 w oczekiwaniu na Dead Space'a 3. Dzisiaj otrzymaliście już zwiastun. No i dzisiaj jeszcze czekają was dwa odcinki, bo wczoraj niestety nie miałem czasu i wstawić dla was niczego, a miały być dwa odcinki. No i jak wiecie, zbliża się weekend majowy i ja niestety na 3 dni znikam, ale możliwe, że w środę, zanim jeszcze zniknę, 3 odcinki do was trafią. A więc trzymajcie się.